Witam w kolejnym odcinku, tym razem takim bardzo poukładanym. <laughs> Poukładałam wszystko. Nie jest wyreżyserowany. Takie filmy by do mnie totalnie nie pasowały. Takie poukładane od linijki, nie wiem, przemyślane, takie totalnie od A do Z recenzje, jakieś tam, nie wiem, człowiek się zastanawia, wyszukuje informacji, zapisuje plany, nie plany. To do mnie nie pasuje. Poza tym ja sobie bardziej cenię właśnie taką spontaniczność, a i też właśnie takie spontaniczne wnioski, które wynikają po prostu z ogroma potestowanych zapachów każdego dnia, ogroma, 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 kolejnych, kolejnych, kolejnych. Po prostu wieloletniego doświadczenia i takie filmiki mogą być z biegu. Tak jak wspominałam, takie filmiki z jednym zapachem, recenzje, to są po prostu filmy proste dla mnie. Nie stanowią dla mnie żadnego wyzwania, dlatego ja wolę takie wielotematowe, luźne, gdzie po prostu spontanicznie o czymś wspominam, odnoszę się, porównuję właśnie jakieś różne zależności, zależności, porównania. Właśnie człowiek, mając tyle po prostu potestowanych zapachów, widzi pewne podobieństwa, widzi jak już ciężko o unikalność. I taki właśnie odcinek Wieści perfumowe. Czasami się pojawiają takie mówione, takie z drogi, pisane w formie posta. Teraz będzie taki już tutaj, był też na tle szafy. Teraz będzie taki tutaj z poukładanymi rzeczami, więc można sobie zobaczyć, do czego się będę odnosiła. Postaram się co jakiś czas takie zbiorcze, wielotematowe, ale właśnie z zobrazowaniem. Bo czasami wiem, że powiem tak, ja wiem, że ktoś jest wzrokowcem, to pewnie tak jest łatwiej. Natomiast mogą być filmy, tak jak kiedyś <laughs> mówiłam, radio perfumowe. No dobrze, ale do rzeczy, do rzeczy. Zastanawiam się, jak to zacząć. Od której strony? Może tutaj. Mamy tam opakowanie Oriza Chypre Mousse. Flakonik jest w innym miejscu, ale jest. Będę jeszcze opowiadać. To jest zapach, który może się spodobać takim osobom, które lubią Soir de Lune Sisleya. Jest to generalnie miodowy szypr. Jest to przykład szypru, który mi się bardzo podoba, ale ma w sobie dużo takiej zieloności, jednak przełamania zielonością, świeżości, także jest mniej słodkie i właśnie przełamane względem tego Sisleya. To mamy akurat tą, jakbyśmy owolu, to nie owolu, tą nakładkę Squid Zoologist, w ogóle zapach, tam gdzie jest informacja na opakowaniu, zdobył jakąś nagrodę w 2020 roku. I to jest jeden z tych takich udanych zoologistów, flakon z niebieskim płynem, później pokażę w innym filmiku. Natomiast tutaj po prostu co mi się napatoczyło, o czym chciałam powiedzieć w ramach tych wieści perfumowych, to sobie tutaj ulokowałam. Oriza, przypomnę, ma bardzo dużo różnych zapachów, takich powiedzmy z retro klimatem. Tu jest ten Kintsugi, przypominam, Dlaczego go tu wzięłam? Chociaż ostatnio wspominałam o tym zapachu już niejednokrotnie. Kintsugi Extra Musk Milano, marka, którą bardzo lubię. To jest w ogóle zapach, który kolejny raz udowadnia, jak pewne nuty połączone razem po prostu już dają tę elegancję zapachowi, tę elegancję, kobiecość, że on jest taki ekskluzywny. To jest zamsz w nutach, to jest z kwiatów tam jest wyczuwalna fiołkowość, trochę też róże. Generalnie jakby to połączenie, już pewne rzeczy, tam jeszcze jest owoc maliny, to wszystko daje taki efekt właśnie kobiecy, elegancki, wieczorowy, szlachetny. I taki właśnie bardzo elegancki. Ten zamsz jest irys też na przykład bardzo znaczącymi są składnikami fiołek w niektórych ujęciach, w przypadku takich eleganckich kwestii, ale tutaj akurat irysa nie ma w tym, tu jest fiołek, tu jest róża. Róża z kwestią zamszu skóry różnie to bywa z realizacją, ale jest szansa, żeby to było coś właśnie eleganckiego, kobiecego. Ale w ogóle a propos irys, to jest taka też powiedzmy szminkowość trochę, kwestia tej róży, fiołka. Czasami właśnie takie połączenie róży, fiołek, akurat w Le Parfum de Rossini, La Rose de Rossini daje efekt szminkowości, takiego klimatu tej retro szminki, zapachu retro szminki. Ostatnio gdzieś coś mi się obiło, czy ktoś mi wspominał, już nie pamiętam, coś się pojawiła kwestia takiego pojęcia jak irys szminkowy. Ja powiem szczerze, ja nie kojarzę, żeby irys w takim ujęciu był. Raczej to jest właśnie kwestia połączenia róży z fiołkiem. Irys potrafi mieć bardzo dużo różnych ujęć. Być remontowy, papierowy, różny, ziemisty, nieziemisty, roślinny, różny, pudrowy, ale pudrowy tak, ale szminkowy raczej to właśnie to połączenie róży z fiołkiem. Tu mamy akurat irysa, Bukhara, Galiwa, nie wiem, wymawiam. Już o nim opowiadałam tam na jednej z naszych wycieczek, tam było trochę zdjęć, chyba w tym parku, gdzie były te, w parku miejskim były pelikany, orzeł, żurawie koroniaste, więc jakby tam on tam miał trochę sesji, chyba z żurawiami koroniastymi, <laughs> nie wiem, czy stawiam te zdjęcia. To jest przykład takiego irysa bardzo kobiecego, eleganckiego. To są właśnie tutaj ta Kintsugi, Bukhara, przykłady właśnie zapachów, właśnie, że może być taka kobiecość, elegancja i jakie składniki dają taką szansę. Tu w ogóle chcę się odnieść trochę do komentarza Marleny, do komentarza Agnieszki Panny z Gór, też do komentarza, jak już ustaliłam, Dominiki, ale nikt jeszcze nie zapamiętałam, coś na D. Też była mowa trochę odnośnie tego Panusz Patchouli Fig. I powiem tak, tutaj chciałam coś pokazać.
Zobaczmy tak. Tutaj mamy markę naturalną, markę w sumie niszową. To jest Tonka Jamon w wersji Absolute. W TK Maxie pokazywałam, były te różne się pojawiały. W ogóle moja pierwsza styczność z tą marką to właśnie były też z TK Maxa, ale lata temu. Były takie atomizery fabryczne 15-ml. <clears throat> Teraz te 50 różne się pojawiały, co trafiłam, ten bardzo dany taki cieleśnie, nie za ostro cynamonowy. Natomiast też się widziałam, pojawiała Tonka Amont, ale to nie jest ta wersja chyba, tam jest chyba zwykła w TK Maxie, to jest wersja Absolute, jakby różne wersje chyba są, chociaż nie jestem przekonana, ale tak mi się wydaje. W ogóle nagrywałam filmik, co ostatnio poczułam w pociągu i była tak wersja jaśminowej herbatki, to właśnie sobie ponamierzałam już wcześniej, a jak ponamierzałam, to właśnie tutaj też wzięłam, że muszę sobie posprawdzać na nowo Costume National Scent, który dziś mam fresh flakon i kontra wersja Intense, a propos właśnie tej herbacianości jaśminowej. Tutaj w ogóle, a propos jeszcze właśnie tych komentarzy Marleny, więc była mowa o tych zapachach bez kwiatów na wiosnę, gruszki na przykład Annie Goutal Petit Chéri, czy właśnie Cœur de Jardin z Miller Health mogłyby być. Tutaj w ogóle też pokażę a propos tych dwóch zapachów, Panusz i Cœur de Jardin. Trochę mi te zapachy przeszły. Fig poczuł jak jest za słodko, a Cœur de Jardin trochę zbyt, jakby, może nie fermentująco, ale jakoś tak trochę dziwnie się zaczęło układać. Co my tutaj mamy jeszcze a propos wieści perfum? To są te olejki, które ja trafiłam. Black Tea, Palo Santo, Bez. Moja mama jeszcze frezję. A tutaj doszło w tych samplerkach po prawej są pierwsze eksperymenty. To a propos z kolei komentarza Moniki H. W tym wysokim, podłużnym, tym wyższym, <laughs> dłuższym jest, że tak powiem, frezjowe Truth. Spora ilość Truth Calvina Kleina, zielone, wiosenne, żywo-zielone i właśnie troszeczkę odpowiednia ilość tych kropelek bzu, kropelek frezji, tej mojej mamy oraz black tea, taka wersja. A w tym mniejszym z kolei jest ten zielony zapach Room 1015 Sweet Leaf i trochę, co ja tam dodałam, też frezji. Bo bawiłam się trochę na razie frezją, bo frezję moja mama zabrała ze sobą, chociaż frezję też miałam na uwadze, zanim jeszcze moja mama zakupiła, przecież wtedy jak miałam brać, to w końcu ją odkładałam i w końcu zapomniałam, że mam ją <laughs> wziąć. Okazało się, że w Gdyni też jest to miejsce z tymi olejkami, to już inna sprawa. I tam właśnie moja mama zakupiła sobie nie figę, tylko frezję, a ja sobie dokupiłam Palo Santo. A propos z kolei komentarza Marleny, tych takich jeszcze bez kwiatów na wiosnę, to ten zapach, panda. Zielenie, trochę tam też goryczy, trochę jabłka z zielenią, azjatyckie klimaty, ale powiem tak, to jest taka gorycz, a propos też może tych gorzkich roślinności, co pytała z kolei Agnieszka Panna z Gór. Agnieszka Panna z Gór też pytała te właśnie gorzkie kwiaty, wiosna.
To ten zapach Frederic Malle to jest przykład takich gorzkiej wiosny, gorzkich zieleni, gorzkich roślinności, także też powiedzmy trochę gorzkich kwiatowości, też można to podciągnąć. Także Synthetic Jungle syntetyczne nie są, ale czy mnie urzekło aż tak? Tam jest generalnie taka trochę gorzka hiacyntowość, więc a propos też gorzkich kwiatów, wiosny i tak dalej. To już wspominam hiacynty, a propos takich gorzkich kwiatów, to też jest właśnie taki motyw iście gorzko-kwiatowo-roślinno-wiosenny. To jest ta pozostałość, atomek, jeszcze pachnie po tym fenomenalnym, no po prostu arcydziele figowym Cèdre Blanc Zazou. Może kiedyś uda się trafić flakonik, ale nie są niedostępne generalnie w Polsce. To jeszcze na wiosnę owoce bez kwiatów, tutaj Grosselina Unikat Guerlain, czerwone porzeczki jak najbardziej, czy też czerwona porzeczka Granat Grain de Joie od Dejtej. Także różne owoce, zwłaszcza jakieś z goryczą, z wytrawnością, zielenie, można w takich rejonach poszukiwać, czy też owoce z zielenią, wszystko jakby unikając kwiatów, jest to generalnie możliwe. Tutaj jest, tam było Sweet Leaf, tutaj mamy ten najnowszy zapach The Room 1015, Sonic Flower. Udana nowość, chociaż może trochę inne miałam oczekiwania, nie wiem, ale generalnie to jest taka marka z dobrym stosunkiem ceny do jakości, w sumie dużo zapachów mam, przewijało się i jakby wracam do niektórych, sprawdzam ponownie, na przykład Electric, sprawdzam ponownie a propos tego właśnie naelektryzowanego drewna, które faktycznie znowu ostatnio było naelektryzowane, i wcześniej było zwyczajne, a jeszcze wcześniej były intrygująco naelektryzowane, także sprawdzam, ponawiam testy, z niektórymi trochę przechodzi, ale generalnie ciekawe też flakony. No Holy Rose uwielbiam, to mi chyba nigdy nie przejdzie. Cyberpunk trochę mi przeszło. Panda, właśnie, bo tu chciałam pokazać właśnie, trochę z niektórymi zapachami mi przeszło. Właśnie trochę przeszło mi z pandą, trochę mi nawet przeszło z tym Cœur de Jardin, z tą paczuli. Mam jeszcze zapas, całą setkę, ale po prostu któregoś za słodko, nie wiem, trzeba może poczekać na jakieś chłodne dni deszczowe, jesienne. Jesienią się fajnie to układało. Jest gładkość, jest to dobrze zbrandowane, ale jakoś ogólnie kiedyś było bardziej może ta świeżość się jeszcze wybijała. Także to tak, <laughs> jeżeli chodzi o ten odcinek Wieści Perfum, postaram się jakoś tak w miarę regularnie realizować aktualnie pewne serie, między innymi wieści perfumowe, albo też może będą wieści perfumowe, szafa perfumowa w zasadzie, jakiś tam aktualny kadr, aktualna sytuacja, aktualna półka, nie półka, jakiś tam fragment, nie fragment, bo półek już jest dużo generalnie, więc ogrom półek, ogrom szuflad, jakoś jest to pogrupowane, no jakoś tak może będą jakieś takie relacje. Też właśnie te sensowne zapachy Sephora Douglas, też te właśnie coś perełkowego z Rossmanna, tych drogerii i innych rzeczy, Rossmann, Hebe, Natura i tak dalej, ale też myślę, że reaktywacja serii perfumy dla mężczyzn, też razem z połączeniem perfumy skóra męska kontra skóra męska, także ostatnio w jakimś filmie też właśnie trochę wspomniałam o tych zapachach Odnośnie męskich, myślę, że tą serię trzeba reaktywować. Ona kiedyś trochę tam funkcjonowała, potem trochę poszła w odstawkę. W niszy jest tak naprawdę bardzo dużo zapachów, które się idealnie nadają skórę męską, także my często sprawdzamy właśnie skóra damska kontra skóra męska, inaczej to się to zupełnie układa. I jakby nisza daje takie możliwości, żeby faktycznie jest potencjał i na skórze damskiej, i na skórze męskiej. Chociaż pewne rzeczy jakby dla mnie, nawet jeżeli są określone tak generalnie, jak to nisza często jako unisex, nie do końca mi pasują, w sensie jakieś słodkie klimaty, jakieś tam kwiaty. Ja takich rzeczy nie widzę na skórze męskiej, bardziej jakieś takie drzewności, aromatyczności drzewne, zielenie, nie wiem, jakiś dym, skóra, jakieś takie surowe klimaty, lasy, nie lasy, to tak, ale jakby ja nie do końca widzę jakieś gourmand na skórze męskiej, jakieś takie słodkości, jakieś takie, w ogóle nie toleruję połączenia skóra i słodkie już na skórze męskiej to już w ogóle, więc jakby... A tak a propos <laughs> perfumy dla mężczyzn, czy coś z tych zapachów się nadaje dla mężczyzn? Może ten zielony, aromatyczny Room 10 15 generalnie mógłby być. I chyba tyle. A ja tutaj nie powiedziałam o tym Dali Purple Light, ten bzowy, piękny zapach, piękny unikat. Opowiadałam o takiej okazji perfumowej też. I ja tutaj wzięłam, bo jeden z eksperymentów to właśnie ten mój olejek bzowy dodany do tego. Takie coś naszykowałam też między innymi mojej mamie jako jedna z rzeczy naszykowanych na wyjazd. Różne inne też poszykowałam właśnie dekant Mimosa Australia, żeby sobie zobaczyła z Premier Note, czy lubi, czy jej pasuje na tyle, żeby był flakonik, bo nosiła u mnie, bardzo się podobało. Ale różne też inne. Także to tyle. Taki zestaw <laughs> wyjazdowy był.